Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk i witam Was w 117 odcinku podcastu Fundamenty Wiary, w którym wspólnie zgłębiamy katechizm Kościoła katolickiego. Codziennie, krok po kroku, odkrywamy bogactwo naszej wiary, by lepiej rozumieć nauczanie Kościoła i umocnić naszą osobistą relację z Bogiem. Nasze spotkanie rozpocznijmy tradycyjnie od modlitwy. Panie nasz, święty Boże, dziękujemy Ci, że powołałeś swój Kościół do świętości i czynisz go drogowskazem na drodze zbawienia. Spraw, byśmy dostrzegali piękno świętych i przez ich przykłady sami dążyli do świętego życia. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dziś zwrócimy uwagę na świętość Kościoła, zarówno tę obiektywną, wypływającą z obecności Chrystusa, jak i tę, do której wzywa się każdego wierzącego. Zastanowimy się, jak święci są świadkami tej rzeczywistości i dlaczego mamy odwagę o nich mówić, że stanowią jasne światło dla wspólnoty. Przeczytajmy numery od 823 do 829.
2. Kościół jest święty. Kościół uznawany jest przez wiarę za niezachwianie święty, albowiem Chrystus, Syn Boży, wraz z Ojcem i Duchem Świętym doznaje czci jako sam jeden święty. Umiłował Kościół jako oblubienicę swoją, siebie samego zań wydając, aby go uświęcić, złączył go też ze sobą jako ciało swoje i hojnie obdarzył darem Ducha Świętego na chwałę Bożą. Kościół jest więc świętym ludem Bożym, a jego członkowie są nazywani świętymi. Kościół zjednoczony z Chrystusem jest uświęcany przez Niego. Przez Niego i w Nim staje się on również uświęcający. Uświęcenie człowieka w Chrystusie i uwielbienie Boga jest celem wszystkich innych dzieł Kościoła. To właśnie w Kościele złożona została pełnia środków zbawienia. W nim, dzięki łasce Bożej, osiągamy świętość. Kościół już na ziemi naznaczony jest prawdziwą, choć niedoskonałą jeszcze świętością. Członkowie Kościoła powinni dążyć do doskonałej świętości. Wyposażeni w tyle i tak potężnych środków zbawienia, wszyscy wierni chrześcijanie jakiejkolwiek sytuacji życiowej oraz stanu powołani są przez Pana, każdy na właściwej sobie drodze, do świętości doskonałej, jak i sam Ojciec doskonały jest.
Miłość jest duszą świętości, do której wszyscy są powołani. Kieruje wszystkimi środkami uświęcenia, formuje je i do celu prowadzi. Zrozumiałam, że skoro Kościół jest ciałem złożonym z różnych członków, to nie brak mu najbardziej niezbędnego, najszlachetniejszego ze wszystkich. Zrozumiałam, że Kościół posiada serce i że to serce płonie miłością. Zrozumiałam, że jedynie miłość pobudza członki Kościoła do działania i gdyby przypadkiem zabrakło miłości, apostołowie przestaliby głosić Ewangelię, męczennicy nie chcieliby przelewać swojej krwi. Zrozumiałam, że miłość zamyka w sobie wszystkie powołania, że miłość jest wszystkim, obejmuje wszystkie czasy i wszystkie miejsca, jednym słowem jest wieczna. A podczas gdy Chrystus, święty, niewinny, niepokalany, nie znał grzechu, lecz przyszedł dla przebłagania jedynie za grzechy ludu, Kościół obejmujący w łonie swoim grzeszników, święty i zarazem ciągle potrzebujący oczyszczenia, podejmuje ustawicznie pokutę i odnowienie. Wszyscy członkowie Kościoła, łącznie z pełniącymi w nim urzędy, muszą uznawać się za grzeszników. We wszystkich konkol grzechu jest jeszcze zmieszany z dobrym ziarnem ewangelicznym aż do końca wieków. Kościół gromadzi więc grzeszników objętych już zbawieniem Chrystusa, zawsze jednak znajdujących się w drodze do uświęcenia. Kościół jest więc święty, chociaż w swoim łonie obejmuje grzeszników, albowiem cieszy się nie innym życiem, jak życiem łaski. Jeśli jego członki karmią się nią, uświęcają się, jeśli zaś odwracają się od niej, obciążają się grzechami i winami, które stoją na przeszkodzie w rozszerzaniu się jego promiennej świętości. Dlatego Kościół cierpi i czyni pokutę za te grzechy, mając władzę uwalniania od nich swoich synów przez krew Chrystusa i dar Ducha Świętego. Kanonizując niektórych wiernych, to znaczy ogłaszając w sposób uroczysty, że ci wierni praktykowali heroiczne cnoty i żyli w wierności łasce Bożej, Kościół uznaje moc Ducha Świętości, który jest w nim, oraz umacnia nadzieję wiernych, dając im świętych jako wzory i orędowników. W ciągu całej historii Kościoła, w okolicznościach najtrudniejszych, święte i święci byli zawsze źródłem i początkiem odnowy. Istotnie świętość Kościoła jest tajemniczym źródłem i nieomylną miarą jego apostolskiego zaangażowania oraz misyjnego zapału. Podczas gdy Kościół w osobie Najświętszej Maryi Panny już osiąga doskonałość, dzięki której istnieje nieskalany i bez zmazy, chrześcijanie ciągle jeszcze starają się usilnie o to, aby przezwyciężając grzech wzrastać w świętości, dlatego wznoszą swoje oczy ku Maryi. W niej Kościół jest już cały święty.
Dziękuję, że spędziliście ten czas na wspólnym czytaniu katechizmu Kościoła katolickiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy fragment był dla Was inspiracją do dalszych duchowych poszukiwań. Jeśli macie pytania lub refleksje, zapraszam do pozostawienia komentarza pod filmem na YouTubie lub wysłania maila do naszej redakcji na adres redakcja@misericordia.media.pl. Pamiętajcie, że wiara umacnia się, gdy się nią dzielimy. Dlatego zachęcam do rozmów z bliskimi i dzielenia się treściami naszego podcastu z innymi. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Fundamentów Wiary. Niech Bóg Wam błogosławi.